Jak widać, dzisiaj niestety pogoda nie dopisała. Jak planujesz rozgrzać publiczność go- gorzycką?
Ja już mam nadzieję, że o tej porze to każdy będzie rozgrzany jakąś dawką alkoholu. Będzie nam prościej, liczyliśmy na to zresztą. Jeśli nie, no to hmm, jakoś postaramy się dozować te emocje. Nick śpiewa ostatni, więc on, on dostanie już przygotowaną przez nas publiczność. Ja z Piotrkiem no, będziemy walczyć na, <laughs> z troszkę z, z aurą, troszkę pewnie z, z, po prostu z początkowymi momentami koncertu, kiedy zawsze jest ta minimalna bariera między artystą, wykonawcą, a, a publiką. Nikt się jeszcze przez chwilę nie zna. <laughs> To oswajanie się wzajemne chwilkę trwa. Pewnie będę miał najgorzej, bo śpiewam pierwszy, ale jakoś, jakoś się nie martwię. <laughs>
Już za chwilę wakacje. Jakie plany na przyszłość, na, na właśnie trasę koncertową?
No w zasadzie te wakacje są do, do ostatniego prawie że dnia już bardzo zaplanowane. <clears throat> W tej chwili ten czerwiec chyba najbardziej hardkorowy, pracowity miesiąc już się kończy. Troszkę na szczęście, nie mogę się doczekać już od, od, od połowy miesiąca, żeby jednak troszkę zwolnić tempo. Lipiec oznacza dla nas jeszcze zresztą z Nikiem dwa koncerty. Za tydzień szóstego będziemy w Mrągowie na, na Mazurach, a to o tyle fajnie, że mam nadzieję, że będzie inna aura i się popalamy. Tydzień później w Poznaniu z M N F, takim projektem, więc w zasadzie troszkę krążenia. I ja później zaczynam taki mm, specyficzny czas wakacji moich i, i córki, ale też kilku rodzinnych spraw. Moja siostrzenica bierze ślub. To duże wydarzenie, bo ona jest ode mnie niedużo młodsza, natomiast mm, spędziliśmy sporo dzieciństwa wspólnie. I nagle okazuje się, że ta mała Martynka, która była taką dziewczynką, która ciągle skarżyła na mnie do mojej mamy, że ja tam coś robię, zabieram klocki, czy straszę ją, że obetnę jej ucho i obcinam jej włosy w łazience, jak nikt nie widzi, bo bawię się fryz- we fryzjera. No to ona teraz po prostu z innym mężczyzną, zresztą rok ode mnie młodszym, yy, bierze ślub i to fajny facet, ja w ogóle im bardzo kibicuję. Mam nadzieję, że, że, to, że to tylko dobry krok w, w, ich, w ich związku i, yy, i gdzieś tam ta miłość będzie się rozwijać, a dynamika bycia razem yy, nie, nie będzie przypominać tych standardowych, nudnych małżeństw. A to są młodzi ludzie, więc myślę, że będzie fajnie. Więc tak naprawdę od, od trzynastego lipca jestem trochę już urlopowo na Dolnym Śląsku. Zresztą niedaleko stąd, w Przemkowie rodzinnym, to od Lubina jest sześćdziesiąt kilometrów, stąd mniej więcej stówka, myślę. To niedaleko. Takim miesiącem, kiedy muszę się produkcyjnie przygotować do konkretnego projektu pop-operowego. Jeszcze dużo o tym nie ma sensu mówić, ale jest sporo pracy. Ja aranżuję nuty na pięć osób, które mają to śpiewać klasycznymi głosami razem z zespołem. Dość specyficzny, ciekawy skład. Premiera tak naprawdę jedenastego listopada na koncercie pierwszym w Turcji, to bardzo dziwne. Natomiast ja tam sam nie śpiewam, jestem raczej osobą odpowiedzialną za to, żeby się w nutach wszystko zgadzało i, i, I wykonawcy są, są oczywiście wykształconymi, fajnymi muzykami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, więc tak naprawdę te wakacje dość pracowite. Ciężko byłoby mówić o tym, że, że tej pracy mogłoby być mniej, no bo przecież nikomu z artystów nie zależy na tym, żeby te koncerty jednak spadały, tylko żeby kolejne terminy dochodziły, bo dla nas to oznacza po prostu jakąś, jakąś inwestycję w siebie. Na pewno te pieniądze można później władować w rachunki <laughs> albo faktycznie w jakieś wakacje, jeśli się okaże, że i aura, i, i portfel sprzyjają ku temu.
Festyn rodzinny, a taki koncert. Widać gołym okiem różnicę właśnie między tymi imprezami.
Tak, oczywiście. To znaczy eh, takie koncerty plenerowe, gdzie, gdzie ludzie, publiczność wiedzą, że praktycznie według, według ich portfela za darmo pojawi się konkretny artysta, są jak miecz obusieczny. W pewnym sensie mm, ludzie dostają tę muzykę, po którą sami może by nigdy nie sięgnęli, ale z drugiej strony też szacunek wobec tego, co dzieje się na scenie, jest dużo mniejszy. Mówimy tutaj o koncercie, gdzie my reagujemy y, muzycznie w związku z przypadkową publicznością, która jest na koncercie, który ma się to wydarzyć. Nie każdy do końca wie, co się będzie działo. W zasadzie demokratycznie ludzie na to nie mają wpływu, bo są to decyzje osób, które są w takich ośrodkach gdzieś tam za to odpowiedzialne. Te osoby podejmują pewne ryzyko, zapraszając artystów, wierząc, że raz, będzie to wartościowe muzycznie, a dwa, spodoba się to mieszkańcom. Dla nas te, największą przyjemnością są koncerty, które, które są koncertami biletowanymi albo są koncertami, na, którą, na które przychodzi konkretna publiczność. Publiczność, która wie, kim jesteśmy dokładnie, czasem śledzi nasze artystyczne ruchy od już kilku albo, albo kilkunastu lat, przecież już nie jesteśmy wszyscy najmłodsi. <laughs> No i ta publiczność spodziewa się konkretnej muzyki, konkretnych aranżacji, być może smaku, ale też, ale też specjalnie nas, co jest zawsze, zawsze łechcze nasze, nasze mocne artystyczne ego, trzeba to też jasno powiedzieć. Tutaj z kolei duże zadanie przed nami, bo mamy wielką szansę, żeby kolejne osoby, które być może nas nie kojarzą albo, albo kojarzą nas z dokonań telewizyjnych, z jakichś występów na arenie ogólnopolskiej, ale nie wiedzą do końca, co my prezentujemy sobą jako artyści, jakie mamy utwory. Na pewno ciężko będzie tutaj zagrać autorski materiał na przestrzeni tam półtorej godziny, ale ja przynajmniej zawsze staram się na pięć utworów te pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt procent mieć jednak autorskiego materiału. Ludzie muszą się przemęczyć, jeżeli nie znają tego, bo no, inżynier Mamon już dawno temu w rejsie mówił, że on lubi to, co zna, bo przecież jak może lubić czegoś, coś, czego nie zna. I to się gdzieś tam sprawdza. Każdy z nas czuje się bezpiecznie z utworami, które są rozpoznawalne, bawimy się od pierwszych taktów, a z innymi utworami potrzebujemy czasu, żeby je przetrawić, żeby do nich dotrzeć. Na pewno, na pewno dzięki takim koncertom możemy zdobyć kolejną jedną, dwie, pięć osób, może całą grupę ludzi albo społeczność lokalną, która odwiedzi nasze fanpage, sięgnie po płytę znajdzie utwór w iTunesie, albo gdzieś tam go ściągnie z torrentów i będzie miało na, na, swoich, na swoich iPodach, na swoich nośnikach dźwięku, co też z kolei dodaje nam many i daje nam energię do tworzenia, do grania dalej i przecież o to chodzi, o tą, o tą nić porozumienia między artystą a odbiorcą.